Słuchasz podcastu Biznes i Emocje, w którym Kari Golden i Bartek Golden rozmawiają o tworzeniu marek emocjonalnie angażujących zarówno klientów, jak i liderów oraz członków ich zespołu.
Kari, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, jak zmierzyć.
Mhm. Czy marka odniosła sukces?
No dobrze.
Czyli o miarach, mierzeniu i o sukcesach.
Dobrze. Czyli mamy wstęp, potem <laughs> mamy wstęp do wstępu.
Najpierw mamy wstęp do wstępu.
Dobra.
Preloader do preloader. Wstępem chciałabym opowiedzieć historyjkę o Matyldzie. Matylda to jest monstera, którą kupiliśmy do łazienki kilka lat temu. Dostała imię. Oczywiście jak ktoś zna Leona zawodowca, to wie. A jak nie zna, to niech pozna. I rosła pięknie, bo Bartek bardzo ładnie dbał o kwiaty, ale pewnego dnia coś mu tam nie pykło i przelał tą Matyldę.
Chciałem powiedzieć, że Bartek bardzo ładnie dba o kwiaty, brzmi jakbym to robił wdzięcznie, a skutek tego <laughs> może być różny, no.
Nie, nie, nie. To skutek różny jest u mnie, a nawet zawsze ten sam, że one lądują, te kwiaty u Bartka na ojomie.
Mhm.
I jak Bartek ją przelał, to ta Matylda zaczęła miernieć i trzeba było ją reanimować. Tam amputację dostała, trochę kuracji jakiejś regeneracyjnej. I po kilku miesiącach wypuściła dwa nowe liście, ale były mniejsze. No i Bartek tak popatrzył, Jezu, takie małe, to lepiej ją wywalić, kupić nową w sklepie, mniej zachodu. No ja oczywiście usłyszałam, że trzeba ją zamordować i walczyłam dzielnie o jej życie, więc dostała jeszcze szansę. Znowu po kilku miesiącach regeneracyjnych zabiegów dostała kolejne liście.
Znaczy nie dostała, wypuściła, nie?
No wypuściła, to sama sobie zrobiła.
No.
I Bartek znów popatrzył, ja znowu małe, nie, trzeba ją wypieprzyć. No ale mieliśmy wtedy taką fazę, żeby sprawdzać wszystko, co dotykamy, bo nie wiem, to dalej mamy tą fazę, ale wtedy się chyba gdzieś zaczęła. No i Bartek na fali sprawdzania słuszności swoich przekonań wziął miarkę i zmierzył liście nowe Matyldy i jej stare liście. I okazało się, że te nowe liście były tego samego wielkości, trzydzieści centymetrów, co największe ze starych liści. I prawdopodobnie tak sobie teraz myślę, że przez to, że były jaśniejsze, to mogły się wydawać mniejsze.
Nie, po prostu mi się wydawały mniejsze i tyle.
Bo sobie już opowiedziałeś historię, że trzeba ją wyrzucić, bo nie rośnie.
Bo sobie opowiedziałem historię. Mhm. Mhm.
No i to jest właśnie o tym, że dopóki nie zmierzymy czegoś, to nie unikniemy błędów poznawczych, którymi nasz mózg nas karmi i możemy popełnić niewybaczalne błędy, <laughs> zabijając coś, tak, na amen.
Mhm. Zabijając coś.
I jeżeli chcecie w ogóle ocenić skuteczność ze swoich działań i wygrać ze swoim mózgiem, to właśnie mierzenie jest do tego kluczem.
No, to ja mam po tym wstępie następny wstęp. <laughs> Często jest tak, że jak pracujemy z właścicielami, po prostu z firmami, z organizacjami, to jest tak, że po pewnym czasie trochę się gubi to, po co coś robimy, dlaczego coś robimy, gdzie my jesteśmy. Wchodzą bardzo mocne emocje i jest najczęściej nie, to już nie działa, to jest do kitu, to poszło w innym kierunku, w ogóle po co my to robimy, czy my coś z tego mamy i tak dalej, i tak dalej. I mierzenie jest jednym z powodów, dla których można odnaleźć się w tym wszystkim z powrotem.
Mhm.
A druga rzecz jest taka, że nasz mózg albo nasze mózgi, no to nie jest zbyt dokładne albo w ogóle narzędzie, na którym można za bardzo polegać.
No.
Ono ma nawet mechanizmy, które nam mówią, że tak, możesz na mnie polegać i wszystko będzie dobrze, ale to się nijak ma do rzeczywistości. I wyobraźmy sobie taką sytuację, gdzie mamy swoją firmę i są to trzy osoby.
Mhm.
Każda z tych osób ma mózg.
Mhm. <laughs> Raczej.
Brzmi śmiesznie, ale każda z tych osób ma mózg. I ten mózg już ma te swoje błędy poznawcze i gra na siebie.
Mhm.
Każdy z tych mózgów gra na siebie i my musimy razem coś zrobić. Nie daj Boże, jeszcze jest jakiś klient, który ma na przykład swój zespół po swojej stronie. Oni mają...
Tak, i wszyscy mają mózgi.
Tak, i wszyscy mają mózgi i wszystkie te sześć mózgów podzielone na pół jeszcze, tak, bo są dwie strony tego wszystkiego, wszyscy grają jakoś tam na siebie.
O. Mhm.
I z czym my w ogóle mamy do czynienia? Powybierałem sobie kilka takich moich ulubionych błędów, tak, błędów poznawczych, żebyśmy wiedzieli mniej więcej, z czym my mamy do czynienia, tak, co nasz mózg robi.
Błędów poznawczych. Tak, bo, bo generalnie mózg nie służy do myślenia, służy do tego, żeby nas utrzymać przy życiu przy jak najmniejszej stracie energetycznej, czyli zarządza naszym bilansem.
Mhm. Tak.
I po to te błędy poznawcze wszystkie są.
No i pierwszy taki najbardziej oklepany to jest efekt potwierdzenia, czyli w skrócie zapamiętujemy informacje, ewentualnie poszukujemy informacji, ewentualnie możemy być bardziej, jak to nazwać, wybieramy te informacje, które potwierdzają już nasze istniejące przekonania.
To wybieramy, podejmujemy decyzję, tak.
Czyli jeżeli ja mam jakieś przekonanie o czymś,
Czyli na przykład o tym, że Matylda już nie rośnie, to, to znajdę.
tak, to ja, to ja będę szukał potwierdzenia na to.
Mhm.
Czyli jeżeli ja mam przekonanie, że Ziemia jest płaska, to najczęściej nie szukam dowodów na to, że ona jest okrągła, tylko wymyślam najdziwniejsze historie.
Mhm. Tak. Albo szukam, nie wiem, ludzi, którzy mi to potwierdzą, autorytetów.
Mhm. Po prostu mój mózg będzie generował najróżniejsze historie tylko po to, żeby mi potwierdzić moje przekonania.
Mhm.
Bo tak jest prościej. Błąd zakotwiczenia, on jest bardzo podobny, ale polega na tym, że jeżeli nie mam jakiegoś poglądu, jeżeli nie mam wiedzy, to ten, kto pierwszy mi ją zapoda, sprzeda, no to on wygrywa po prostu.
Sprzeda. <laughs> No właśnie.
To będzie moje to przekonanie, które będzie potem ciężko ruszyć w jakimkolwiek kierunku.
Tak.
Czyli kto pierwszy, ten lepszy.
Mhm.
Często też to jest wykorzystywane w no, brandingu, marketingu.
No najczęściej to są rodzice, nie? Dlatego też to trzeba sobie przepracować czasem.
Tak. Mhm. Oczywiście mamy tak zwaną nadmierną pewność siebie, czyli po prostu przeceniamy własną wiedzę, umiejętności, ocenę sytuacji. Moje jest mojsze i no i teraz wracając do tej sytuacji, gdzie mamy te trzy osoby i po drugiej stronie jeszcze trzy osoby, wyobraźcie sobie, że już te trzy, te błędy poznawcze, które znacie, każdy już ma je tam w głowie i próbujemy do czegoś wspólnego dojść.
Tak.
Jest bardzo fajna rzecz, to się nazywa heurystyka dostępności i tu jest krótka historia. Ja mam coś takiego, że kiedyś dużo grałem w piłkę i dwa razy skręciłem sobie grając na twardej murawie, czyli po prostu na betonowym boisku raz, a raz na sztucznej nawierzchni, skręciłem sobie nogę. I teraz już mam takie przekonanie, że bardzo łatwo jest sobie skręcić <laughs> nogę na takich nawierzchniach. Czyli ten błąd poznawczy polega na tym, że jeżeli nas coś dotknęło, coś, coś wy-, wydarzyło, na co zwróciliśmy uwagę, to będziemy uważać, że tak właśnie jest.
Tak. Heurystyka dostępności generalnie opiera się o tym, że ważniejsze są dla nas informacje, które dostaliśmy ostatnio.
Mhm.
Czyli jeżeli coś tam kiedyś wiedzieliśmy, a potem się pojawiły inne informacje, to te inne będą dla nas bardziej dostępne i przez co będziemy im bardziej wierzyć.
Mhm. Mamy też coś takiego jak efekt pewności wstecznej, czyli przysłowiowy mądry Polak po szkodzie.
Mhm.
A teraz to, to wiadomo było, że tak będzie.
Wiadomo było, że tak będzie, pewnie.
No właśnie.
Od razu mówiłem.
Tak. Jednym z takich bardziej, i to jest, podkreśliłem sobie go, bo to jest jeden z moich ulubionych, najbardziej taki kijowy, można powiedzieć, to jest błąd kosztów utopionych, czyli jeżeli już coś zainwestowałeś, jeżeli coś robisz bardzo długo, to będzie ciężko ci to zostawić. Po prostu.
Mhm. Tak, i dlatego też się przydaje mierzenie, ponieważ wtedy masz jakby obiektywną informację, czy to ma sens, czy nie ma sensu.
Jeżeli wydaje ci się, że właśnie teraz trzeba wszystko zmienić, bo właśnie się czegoś dowiedziałeś i to jest najważniejsza informacja, która wywraca wszystko do góry nogami i teraz musimy to szybko zmienić, zostawmy to wszystko, co robimy, bo teraz to jest najważniejsze, to to jest błąd świeżości. Czyli nowe informacje wydają nam się ważniejsze po prostu.
A D H D to ma o, bardzo dużo błędów <laughs> świeżości.
Tak. Jest jeszcze taki błąd, który jest też jednym z moich ulubionych, to jest myślenie grupowe.
Mhm.
Myślenie grupowe polega na tym, że no właśnie, jeżeli jest grupa ludzi, to ona często wypracowuje coś w rodzaju takiego alternatywnego punktu widzenia.
Taki kompromis zgniły, nie?
Tak. I często jest jeszcze tak, że wypracowuje, wypracowuje go po to, żeby utrzymać harmonię w grupie.
Mhm. Nie po to, żeby osiągnąć jakiś cel, bo do czegoś dojść, <laughs> tylko żeby nikt nie poczuł się urażony, więc każdego trzeba zaopiekować i robimy takie jakieś coś, takiego potworka, który do niczego nie prowadzi.
Mhm. Tak, mamy też oczywiście klasyczne już, że nie lubimy zmian, chcemy utrzymać status quo i jedna też z moich ulubionych to są tak zwane il-, iluzoryczne korelacje, czyli widzimy No korelacje tam, gdzie ich po prostu nie ma. Najprostszym jest to, że o, jak ma okulary, to musi być mądry, na przykład, tak?
Mhm.
To jest, to jest taki banał.
No tak.
Następna rzecz, że jak dziecko się nawpiernicza cukru, to będzie wręcz biegać po ścianach.
<laughs> Tak.
A badania naukowe mówią, że nie ma żadnej korelacji między spożywaniem cukru przez dzieci a aktywnością.
Mhm. Ja bym chciała jeszcze tutaj opowiedzieć o czymś, co mało osób wie, a jest to bardzo fajny też swego rodzaju błąd poznawczy. Nazywa się to efekt niebieskiej kropki. Nazwa się wzięła z tego eksperymentu, który przeprowadzono, czyli tam badacze z Harvardu wzięli tych no, badanych i pokazywali im niebieskie i fioletowe kropki. I to było porówno niebieskich i fioletowych. I ci badani musieli zidentyfikować niebieskie kropki. No i było spoko. Ale potem coraz mniej było niebieskich i coraz więcej fioletowych. I ci badani mieli powiedziane, że tych niebieskich będzie coraz mniej, ale i tak zaczynali błędnie identyfikować fioletowe kropki jako niebieskie.
Mhm.
I nawet jak dostali pieniądze za to, żeby dobrze <laughs> zidentyfikować te niebieskie, to i tak doszukiwali się niebieskości w fioletach. I to było zjawisko nazwane zmianą koncepcji wywołanej częstością, czyli nasz mózg nastawia się na pewne zagrożenia i problemy i kiedy ich nie ma, to i takie widzi, to i takie sobie generuje, bo niezależnie od tego, jak komfortowe jest nasze życie, to musimy coś znaleźć, żeby się do tego przyczepić.
To i tak je widzi. To teraz jeszcze, czyli rozumiem, że jeżeli na przykład żyję w stresie dużym i nagle mogę stracić perspektywę, kiedy to się w ogóle skończyło.
Tak, tak, tak.
Mhm.
To jest często w, w wypaleniu, że traci się perspektywę, że tu już nie ma tego stresu, ale my i tak w głowie jesteśmy w tej historii, no i doszukujemy się tych wszystkich problemów. I potwierdzamy sobie przez efekt.
Mhm.
No, nasz mózg po prostu leci tam, gdzie jaką historię sobie opowiemy.
Tak, no i pogadaliśmy sobie trochę o tych takich różnych rzeczach, które mózg ma, które nie
Tak, i dlaczego w ogóle wa- warto mierzyć?
tak, które nam nie służą. No i miary głównie dają to, że wiemy mniej więcej, gdzie jesteśmy, po co to robimy i tak dalej. Ale jeżeli mamy coś, co mierzymy, to najczęściej wiemy, jaki to jest cel. Czyli teraz trochę sobie pogadam o tym, po co w ogóle mierzyć.
Tak, bo żeby cokolwiek zmierzyć, to musimy mieć początek i koniec, bo miara to jest to, jest, co jest pomiędzy.
Tak. Tak, i nawet, nawet fajne jest w tym to, że jeżeli nie wiemy dokładnie, co chcemy, znaczy może inaczej, jeżeli nie mamy celu, ale uda nam się wymyślić miarę, to prawdopodobnie będziemy dzięki tej mierze, tak, dzięki tej mierze dostaniemy cel.
Mhm. Dostaniemy cel.
Czyli miary ogólnie dają nam cel jakiś.
Mhm.
Jeżeli chcecie przeprowadzić jakąś zmianę, jeżeli coś chcecie wdrożyć i tak dalej, to żeby nie ulegać tym wszystkim głupim rzeczom, które nasz mózg nam robi, no to trzeba to jakoś sobie osadzić w rzeczywistości.
Mhm.
I najlepiej jest to mierzyć.
Tak.
Bo można to robić jeszcze bardziej skomplikowanie, ale miara jest najprostszą formą.
Wyznaczyć sobie jakieś coś, co będziemy mierzyć.
No, co jeszcze nam daje mierzenie? Mierzenie nam daje to, że po prostu w ogóle nawet wiemy, gdzie jesteśmy w tym procesie.
Mhm.
czyli ileś tam już minęło. Wiemy też, no właśnie, to chciałem też powiedzieć, to jest mój następny punkt, czyli widzimy postęp.
Widzimy progres.
A jak widzimy postęp, to nam najczęściej rośnie motywacja, albo możemy ocenić, tak jak mieliśmy ten błąd poznawczy utopionych kosztów, czy to w ogóle ma sens.
Mhm.
Czy tempo, w jakim ja to robię, doprowadzi mnie tam, gdzie ja chcę być, takim kosztem.
Mhm.
Bo być może to jest po prostu bez sensu.
I zmodyfikować ewentualnie swoją decyzję.
Tak. I to nam też przy okazji daje zwykłą taką jednostkę, tak jak w fizyce jest, tak, czyli ilość zasobów przez efekt, czyli ile zużywam czegoś, żeby uzyskać jakiś tam efekt.
Tak, jak, jak przyjdzie pan lub pani od strategii i zapyta, no dobra, a jaka jest wasza skuteczność, to można wywalić.
Tak, dokładnie.
Mam, zmierzyłem.
Tak, no i chyba najważniejsze, jeżeli ma się organizację, która ma chociaż więcej niż jedną osobę, to wszelkiego rodzaju miary dają po prostu zwykłe argumenty. Bo pamiętajmy, że tak jak na początku mówiliśmy, że nasze mózgi sobie siedzą w tej ciemności i tam każdy sobie broni siebie, no to mieliśmy te trzy osoby po dwóch stronach, czyli łącznie sześć, no to to są po prostu argumenty, czyli to jest opis rzeczywistości, jaka jest.
Jak masz miarę, to możesz mieć rację. A racja to dopamina, więc jest super jest.
Tak, mhm, tak.
<laughs>
Znaczy, żeby nie było, tak? Czasami trzeba coś zmienić, ale też dobrze jest to robić po prostu na podstawie jakichś miar.
Mhm.
Czyli, że w ten sposób to już tam może nie dojdziemy w tym roku albo za pięć lat, to może zróbmy coś innego.
Mhm. Dokładnie. No i właśnie teraz nasz odcinek się nazywa Jak zmierzyć, czy marka odniosła sukces. I jakby taka bazowa wartość marki, którą bardzo łatwo wytłumaczyć i którą jakby każdy z nas powinien zrozumieć i zapamiętać, to jest to różnica pomiędzy wartością produktu a wartością tego samego produktu z przypisaną do niego marką. Czyli załóżmy robimy dwie identyczne pary butów, nie różniące się niczym, z tych samych materiałów, tak samo wyglądające, ale na jednych butach przyklejamy logo Adidasa na przykład i sprawdzamy, ile ludzie zapłacą za jedną i za drugą parę.
Mhm.
I ta różnica pomiędzy tym, co zapłacą za buty bez marki, a buty z marką, to jest właśnie wartość marki. I branding to są wszystkie procesy, które służą do tego, żeby zwiększyć wartość tej marki. No i jakby jeżeli mamy zły biznes, to branding go nie uratuje, ale jeżeli mamy dobry biznes, to może go wesprzeć, rozwinąć i sprawić, że wartość tej marki będzie coraz wyższa. Możemy mierzyć ten nasz sukces w takich kategoriach stricte biznesowych, takich, które wszyscy rozumiemy.
Mhm. Tak, czyli po prostu nadawać temu obiektywne miary, które są standardem, powiedzmy. No wtedy inni też będą postrzegać ten nasz, znaczy inaczej, jeżeli sobie inni pomierzą, no to będą widzieć wartość w tym. Tak.
Tak, mogą, mo-, możemy się porównać w jakichś tam obszarach z innymi i, i, i się tak znowu.
Jeżeli chcesz coś sprzedać, to jest to też ogromna wartość.
Tak, bo to też jest argument, prawda? Tak jak tam mówiłeś o tych mózgach w ciemności. <laughs> I damy wam tutaj kilka takich miar, które można przyłożyć do marki. Natomiast jest ich pewnie dużo więcej, to są takie bazowe.
Sukcesem marki jest to, że mamy silniejszą pozycję w zakresie ustalania cen. I mierzymy tutaj po prostu, jakie ceny jesteśmy w stanie dać na nasz produkt lub usługę, który rynek przyjmie. I jakby tak jak mówiliśmy tam wcześniej, że bierzemy sobie cenę, którą mamy teraz i sprawdzamy, jak ona może wzrosnąć, równocześnie jakby wzmacniając naszą markę. I to jest miara. Możemy sobie założyć jakiś tak zwany brzydko, za przeproszeniem, target, <laughs> czyli cel, że na przykład nasz produkt będzie kosztował tysiąc złotych, a nie pięćset i do tego dążyć. Drugą miarą sukcesu marki jest lojalność klientów, bo marka działa na to, żeby klienci byli lojalni, żeby zostawali na dłużej, aktywnie promowali naszą ofertę. I lojalność klientów można mierzyć na przykład przez wskaźnik, który się nazywa Lifetime Value, czyli L T V, może się gdzieś spotkaliście. Oznacza to, że musimy obliczyć, ile taki klient zostawia u nas pieniędzy w ciągu całego cyklu kupowania od nas. I lifetime value rośnie wraz z lojalnością, czyli kupuje klient więcej, no i rośnie wraz też z cenami, wydaje po prostu wyższe kwoty na nasze.
Tak, generalnie zasada jest taka, że trudniej jest klienta pozyskać niż utrzymać, więc lepiej jest go utrzymywać, czyli właśnie, żeby była ta marka jakaś dla niego ważna, niż go po prostu pozyskiwać.
Mhm. Mhm. I dbać o ten lifetime value. Mhm.
Pozyskanie jest po prostu droższe, zawsze. Trzeba kogoś do siebie przekonać, a jak już nas znają, to wystarczy być miłym.
Mhm.
Mhm.
Jeszcze jednym wskaźnikiem, który może nam pokazać, jak nasza marka funkcjonuje i czy odnosi ten sukces, jest zaangażowanie zespołu. Czyli czy członkowie zespołu odchodzą często, czy macie częstą retencję, to jest ta miara, czy są rotacje, tak.
Rotacje. Tak. Mhm.
<laughs> Rotacje. Czy wykazują objawy wypalenia, czy przychodzą do pracy z chęcią, ponieważ marka to nie jest tylko to, co mówimy na zewnątrz. Marka to są także jasno określona misja, wizja, jakieś takie wartości, wokół których zbierają się ludzie. No i wskaźnikami dotyczącymi dobrostanu, czy tam poziomu wypalenia, to można zmierzyć. Możemy sobie sprawdzać, czy nasza marka gdzieś tam idzie, czy jakoś tam się zmienia.
Ja sobie ostatnio wymyśliłem taki najprostszy, jak gdybym, nie wiem, no, sposób wytłumaczenia, czym jest marka. Jeżeli ja mam na imię Bartek i jestem jakąś tam osobą, to pewnie moja wątroba, nie wiem, serce, płuca, cokolwiek tam w środku mam, to to jest to, jak działa jako, to wszystko jako organizacja, czyli być, to mogą być procesy, produkcja i różne inne rzeczy, ale moja osobowość, czyli to, jak ja jestem, to jest rodzaj marki, reputacji.
Mhm. Mhm. Na zewnątrz. Mhm.
Tak. I tym, którym się dobrze ze mną pracuje, którzy mnie znoszą i jest wszystko okej, to znaczy, że ten brand mój Jest, jest, jest okej, może funkcjonować, jeżeli byłbym dupkiem, byłbym niemiły.
Może funkcjonować. Czyli gdybyś ciągle lał w siebie alkohol i na przykład nie dbał o te swoje wewnętrzne narządy.
Chciałem powiedzieć o coś, in, o co, coś innego. Nie, gdybym był dupkiem w sensie takim, że byłbym niemiły dla ludzi.
Aha, dla innych. Mhm.
Tak, czyli byłbym po prostu brandem, który jest niezadbany.
Mhm.
To być może gorzej by mi się pracowało z innymi, tak? Więc brand, jeżeli w ten sposób na niego popatrzycie, że wasza firma ma jakąś tam reputację, jakaś jest, jest to też ta kultura i tak dalej, i tak dalej, no to w ten sposób można jak gdyby, nie wiem, mam nadzieję, że zrozumieć, czym jest ten branding, brand, czy to jest to, to dbanie o to.
Mhm. To jest to dbanie i o to, co mamy w środku, żeby dobrze funkcjonować na zewnątrz, i o to, co jest na zewnątrz, no bo jak będziemy tym dupkiem, to nikt nas nie będzie lubił, więc to będzie miało bardzo duży wpływ na to, co mamy w środku, bo jesteśmy zwierzętami stadnymi.
Mhm. Tak, tylko że ja tu wcześniej powiedziałem, bo zaczynamy robić rabbit hole autystyczny. Ja powiedziałem o w środku i mówiłem o kontekście wątroby i innych rzeczy. To jest twoja produkcja, to są twoje procesy, to są twoje zasoby. A brand to jest osobowość.
Mhm.
No.
Słuchasz podcastu Biznes i Emocje, w którym Kari Golden i Bartek Golden rozmawiają o tworzeniu emocjonalnie angażujących marek. Prowadzący są założycielami marki Łupa, której misją jest wprowadzanie empatii do biznesu. Łupa to agencja strategiczno-doradcza wspierająca doświadczonych właścicieli firm, którzy chcą od biznesu czegoś więcej niż tylko zarabiania pieniędzy. Jeśli ten podcast jest dla Ciebie wartościowy, pomóż nam dotrzeć do innych, subskrybując go i dzieląc się nim ze znajomymi. Wracamy do rozmowy.
Kolejnym obszarem, w którym możemy mierzyć wartość naszej marki, jest przewaga konkurencyjna. I tutaj są już takie typowe badania brandingowe, czyli badania świadomości marki, badania udziału w rynku. I to jest po prostu wskaźnik na to, czy twoja marka ma silne, dobre pozycjonowanie, czy twojej konkurencji trudno jest skopiować twój sukces i jak klienci wybierają.
Mhm.
I w końcu bardzo taka miara, którą dużo osób ceni, czyli R O I, zwrot z inwestycji. I to jest miara marketingowa, ile złotówek wsadzimy, a ile wyciągniemy z naszych działań marketingowych. Przy silnej marce musimy dużo mniej wsadzić tych złotówek, po pierwsze, a po drugie mamy dużo bardziej spójny i sprecyzowany przekaz, lepiej trafiamy do klientów i nasze działania są dużo bardziej efektywne. Więc to R O I, czyli ilość inwestycji w stosunku do tego, co dostajemy, także możemy mierzyć. To są takie przykładowe biznesowe wskaźniki na sukces marki, ale Tak naprawdę dla jednego sukcesem może być to, że marka przynosi bardzo, bardzo dużo pieniędzy i w ogóle rozwija się ludzko, bardzo dużo ma klientów i tak dalej. To jest sukces. A dla innego sukcesem może być to, że on może sobie wyjechać na wakacje na trzy tygodnie i w ogóle nie zaglądać do laptopa.
Mhm.
Więc warto sobie ten sukces też zdefiniować, zapytać się samego siebie, samej siebie, co dla mnie jest sukcesem. Nie co świat uważa za sukces, tylko co dla mnie jest sukcesem. Ponieważ oprócz biznesowych mierników możemy sobie też zdefiniować mierniki sukcesu emocjonalnego.
Tak, bo to jeszcze tylko tak dodam, że często jest tak, że ludziom się wydaje, że jak mają jakąś tam... To nie jest tak, że każdy biznes może być multinarodową, multikontynentalną organizacją.
Tak. Nie każdy biznes będzie Coca-Colą albo Apple.
Tak.
Mhm.
Tak, tam jest też jeszcze dużo szczęścia, wiele różnych innych rzeczy. Więc z samego założenia, bo jeżeli wychodzisz na zasadzie, o, to ja sobie zrobię biznes wokół tego, to być może już samo to, że ty właśnie robisz biznes wokół tego, to już znaczy, że to nigdy nie będzie duże.
Mhm. Mhm.
Po prostu nie może być.
Tak, niektóre biznesy nie będą duże.
I jest takie jakieś, nie wiem, nazwijmy to w społeczeństwie, przekonanie, że no jak biznes się rozwija, to musi być coraz większy, coraz większy, coraz większy, coraz większy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
Może, jeżeli jest tak wymyślony od samego początku, opracowany, ale nie musi być.
Ale nie musi, tak. Rozwój nie oznacza, że jesteś coraz większy, coraz większy.
Mhm.
Rozwój może iść w innych kierunkach. I jest tutaj kilka takich elementów, o które warto zadbać i można właśnie je mierzyć i wyznaczyć sobie pewne cele, żeby spełnić. Na przykład czas. To jest taki bardzo, bardzo ważny czynnik, którego nikt nam nie zwróci, nieodnawialny.
Mhm.
I być może poprzez jakieś takie strategiczne zarządzanie swoją marką możemy sobie umożliwić pracę krótszą, bardziej efektywną i z uwolnionym czasem robić to, co mamy ochotę. Czyli tak naprawdę zarabiać czas, a nie pieniądze.
Tak, no to, to bardzo łatwo jest powiązać, tak? Im lepszy brand masz jako taki, tym prawdopodobnie lepsi ludzie są w stanie dla ciebie pracować, więc oni są bardziej wydajni, więc oni uwalniają więcej czasu, bo są po prostu bardziej samodzielni.
Tak. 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 A poza tym im lepszy brand, tym wyższe ceny.
Mhm.
To jest, to jest taki bezpośredni korzyść z, z brandu, bo wysokość cen zależy od siły twojego brandu.
Tak, to się wszystko łączy. Mhm.
Drugim takim elementem, który możemy mierzyć albo na którym możemy pracować, jest poczucie bezpieczeństwa. Czyli być może wystarczy nam biznes, który jest stabilny, który daje nam oszczędności wystarczające do tego, by spać spokojnie i nie musimy już gonić za kolejnymi etapami rozwoju.
Mhm. I tu bym jeszcze dodał jedną rzecz, że nasz ludzki mózg nam będzie w tym przeszkadzał, bo on się przyzwyczaja bardzo łatwo do dobrego, szybko, łatwo.
O, tak, oczywiście. Tak.
Średnio tam było według badań ile? Dwa miesiące mniej więcej, tak?
Tak, i że zawsze chcemy o czterdzieści procent więcej tego, co mamy.
Mhm. No właśnie.
jeden przecinek cztery, tak.
Więc jeżeli wiecie i sobie mierzycie, to zobaczycie, co wam mózg robi.
Tak, co chcecie? No.
No właśnie, kolejnym elementem, który można mierzyć w tej emocjonalnej sferze, jest komfort, czyli na przykład są osoby niezatrudnialne, które nie dadzą rady pracować w korporacjach albo u kogoś i takie osoby mogą sobie stworzyć po prostu komfortowe miejsce pracy, gdzie działają na własnych warunkach, nikt tam nic nie każe, sami sobie podejmują tę decyzję. I jak już dojdziemy do tego miejsca, to może to jest koniec tego, co potrzebujemy, naszego sukcesu, naszej marki.
Mhm.
Kolejnym elementem, bardzo, bardzo ważnym dla naszego dobrostanu i szczęścia jest poczucie sensu.
Mhm.
Czyli marka może nam dać takie poczucie, że to, co robimy, ma głębszy sens, że nie żyjemy po nic, że w jakiś tam sposób zmieniamy na lepsze życie ludzi.
Przyczyniamy się do czegoś po prostu większego czasami.
Tak, tak.
Mhm.
Więc to może być też nasz wyznacznik sukcesu, że ja nie mam sensu w tym, co robię, gdzieś tam sobie ustalę, wymyślę, nie wiem, stworzę strategię i dążę do tego, żeby poczuć ten sens.
Mhm.
No i ostatnie, ale bardzo, bardzo ważne, relacje. Czyli mając silną markę, czy to osobistą, czy to jakby korporacyjną, mamy taką reputację, że możemy dotrzeć do ludzi, którzy są nieosiągalni w inny sposób. I to są pracownicy, pewnie klienci, ale myślę, że przede wszystkim partnerzy, czyli ludzie, marki, z którymi gramy do tej samej bramki, z którymi możemy robić naprawdę super projekty, do których nie dotrzemy w inny sposób.
Mhm.
Więc miarą sukcesu marki mogą być też relacje, które dzięki niej zawieramy.
Tak, zauważcie, że często jest tak, że jak, nie wiem, ktoś się z wami kontaktuje, nie wiem, nawet to nie musi być firma, tak? To często jest tak, że sprawdzamy tych ludzi.
Mhm.
Kim on jest, co za nim stoi, nawet jak wygląda.
Co tam w Google piszą, na GoWorkach.
Tak. Tak. I, no i wtedy budujemy, zanim w ogóle jeszcze poznamy tę osobę, jakiś jej obraz.
Mhm. Tak, i odpalamy wszystkie nasze mózgowe błędy poznawcze.
Tak. Tak, więc a propos mierzenia, warto jeszcze w ogóle jest zadbać o, o tą markę, zarządzać nią.
No właśnie. I myślę, że to na dzisiaj tyle, tyle rzeczy, z którymi chcielibyśmy was zostawić.
Warto po prostu się sprawdzać, w sensie robić sobie checkpointy.
Warto się sprawdzać, warto mierzyć, żeby widzieć postęp, żeby mieć tą motywację, żeby wiedzieć w ogóle, gdzie zmierzamy i, i, i czy to działa.
Mhm.
Warto też sobie zdefiniować sukces, co tak naprawdę dla nas oznacza ten sukces, a nie brać definicję, którą nam podają media społecznościowe, czy tam świat wokół nas.
Najprostszy przykład. Kupuję spodnie, dżinsy i łe, bez sensu rozpadają się i tak dalej.
Mhm.
I potem patrzę w sklepie, w którym je kupiłem, kiedy ja je ostatnio kupiłem?
Mhm.
Cztery lata temu. Okej, mogę zaakceptować cztery lata noszenia tych spodni i one się wtedy już mają prawo rozejść.
Czy nie jest tak źle, nie?
Tak, a w moim przekonaniu to było, że Jezu, jakie dziadostwo, rozpadają się.
Mm.
No.
No, dobra. Mamy nadzieję, że pomogliśmy wam spojrzeć na markę, mierzenie marki i sukces z nieco innej perspektywy. Dzięki.
Dzięki.
Dziękujemy za wysłuchanie odcinka podcastu Biznes i Emocje. Więcej informacji znajdziesz na stronie woopa kropka p l, w o o p a kropka p l. Do usłyszenia.